Dzień dobry Państwu ze studia WPS Production. Mówią do Państwa jak zwykle i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiul?
Ukraina, wydarzenia za naszą wschodnią granicą to jest temat znowu jeden z pierwszoplanowych, dlatego że on w znacznym stopniu dominuje już nie tylko politykę krajową, ale i międzynarodową, do tego stopnia, że grozi to nawet otwartym konfliktem, w którym Polska będzie uczestnikiem. Dlatego, że w zasadzie każde z poważnych środowisk, tak zwanych w cudzysłowie poważnych środowisk politycznych w Polsce mówi, że obecność wojsk polskich na Ukrainie jest uzasadniona, że dozbrajanie albo w jakiś sposób wyposażanie w sprzęt wojskowy Ukrainy jest zgodne z polską racją stanu, że Rosja jest imperialistyczna, jest agresywna, natomiast no, można stąd wnosić, że ci, których mamy rzekomo bronić, czyli oligarchowie korupcyjni i przestępczy oligarchowie ukraińscy, to jest wzór dla tak zwanej demokracji zachodniej, bo mówi się we wszystkich publicznych oświadczeniach polskich polityków, że my popieramy Ukrainę i jej dążenia suwerenistyczne i wolnościowe, dlatego że to jest zgodne ze standardami demokratycznymi obowiązującymi w Europie. No ale przecież ten rząd jest rządem zainstalowanym za obce pieniądze, prawda? Czyli jest to zupełnie standard niedemokratyczny i jest to rząd, którym w znacznym stopniu opiera się o środowiska jawnie nawiązujące do ideologii faszystowskiej, szowinistycznej, ludobójczej. Czyli jak to się ma do tych standardów europejskich? Co my w końcu popieramy?
No, szczerze mówiąc, popieramy żydowski kapitalizm cały czas.
No tak, i teraz, żeby bardziej efektywny był ten proces demokratyzacji Ukrainy, wymyślono coś, co nazywa się Agencja Restrukturyzacji Ukrainy. I tam nagle się spotyka pan były premier Włodzimierz Cimoszewicz z takim lewicowym filozofem, pisarzem, a członkiem Bnei Brit, syjonistą, panem tak, Bernardem Henri Levy, który tutaj widzi coś wspólnego właśnie między polityką polską a polityką syjonistyczną.
Filozofem, pisarzem, zdeklarowanym sionistą, tak?
No, sekundują mu oczywiście pan Aleksander Kwaśniewski, bliski przyjaciel pana Wiktora Pińczuka, zięcia byłego prezydenta Kuczmy. No i oczywiście też drugi pan Firtasz, żydowskiego pochodzenia, związany z lobby chyba Rothschilda, jeśli się nie mylę. Ten, który no oczywiście ma nieograniczone środki do finansowania tej zawieruchy, a głównie jest tym tak zwanym akuszerem, który ma umożliwić środowiskom żydowskim przejmowania majątku narodowego Ukrainy, głównie zasobów naturalnych, zasobów energetycznych, bardzo żyznej ziemi na Ukrainie. Trzeba pamiętać, że Monsanto, ta korporacja globalistyczna, No już tam robi wielkie przejęcia, jeżeli chodzi o areały upraw. I czym to się skończy dla czarnoziemów ukraińskich, aż się boję pomyśleć, gdyby ten zamach na suwerenną Ukrainę miał się udać. No, miejmy nadzieję, że się nie uda do końca, ale czas pokaże.
Tutaj warto jednak wspomnieć o tym, co było w Mińsku, o tym układzie rozejmowym. Dlaczego w ogóle doszło do tego Mińska? Doszło do tego porozumienia w Mińsku, rozejmu w Mińsku.
Tego drugiego.
Dlaczego? No, z bardzo prostego powodu. Ponieważ władzy w Kijowie zagrażał marsz prawego sektora na Kijów. Dlatego, że sytuacja gospodarcza jest dramatycznie na Ukrainie się pogarsza, a armia ukraińska no, nie odnosi sukcesów, tylko same porażki. Poza tym w Debalcewie był kocioł, w którym część armii, właściwie no, może połowa, zresztą nie wiemy tego, została wybita. I bardzo szybko
I duży, duży udział tam było też jednostek najemnych, prawda, kontraktowanych żołnierzy, czy też terrorystów, właśnie takich oficjalnych terrorystów z krajów obcych, nie, ale niestety także z Polski
byli żołnierze również NATO, tak. To z Polski, tak, no, z krajów natowskich, z USA też podobno i nawet i czarnoskórzy żołnierze w tym brali udział.
najemnicy.
No i dlatego z Waszyngtonu przyszedł sygnał, że jak najszybciej, żeby się udać do Mińska na rozmowy dotyczące rozejmu, żeby żydowski reżim na Ukrainie się utrzymał, żeby nie został zlikwidowany <laughs> siłami, tymi samymi siłami, które na początku dokonywały tej żydowskiej rebelii na Majdanie.
No i ciągle jednak zarządzane są przez te środowiska żydowskie, bo przecież pan Kołomojski no, jest tym głównym donatorem finansującym prywatne oddziały ukraińskich najeźdźców na wschodnią Ukrainę, którzy z jakichś dziwnych powodów nie są nazywani przestępcami czy też najeźdźcami, natomiast ciągle stygmatyzowani są ci ludzie z samoobrony wschodniej Ukrainie, ci tak zwani opałczeńcy, czyli to, co moglibyśmy nazywać pospolitym ruszeniem w celu obrony swojej ojczyzny, tak po polsku.
I teraz tak, na Ukrainie wydaje się, że ten rozejm jeszcze jakiś czas potrwa, no dlatego, że Ukraina nie posiada żadnych sił militarnych w tej chwili, żeby prowadzić wojnę domową, którą prowadziła. Zachód, znaczy no, Stany Zjednoczone Ameryki wysyłają wojska do krajów bałtyckich. Na Litwę, do Estonii, do Łotwy, 3000 żołnierzy i 120 czołgów, wozów bojowych na Łotwę, tak.
120 na Łotwę.
Dlaczego? O co tutaj chodzi? Dlaczego tam, a nie na Ukrainę?
No chociaż na pewno dozbrojenie oddziałów ukraińskich też cały czas jest realizowane i to jest temat, nad którym powinniśmy też się zastanowić.
Wydaje mi się, że z tą Ukrainą w tej chwili to już nie chodzi o to, żeby im dostarczyć sprzętu, dlatego że tam brakuje przede wszystkim żołnierza, brakuje rekruta. Uciekają młodzi rekruci, uciekają do Rosji.
Bo to nie jest ich wojna.
Nie jest ich wojna. Poza tym, dlaczego mają strzelać do swoich współbraci słowiańskich? A ci żołnierze ukraińscy, no właśnie nie mają ochoty do walki. No. Dlaczego mają walczyć? O co?
Natomiast mnie niepokoi jeden taki wątek tej sytuacji chaotycznej, niekontrolowanej praktycznie przez nikogo, chociaż reżyserowanej jakoś, prawda? Że ci sfrustrowani szowiniści ukraińscy z zachodniej Ukrainy, którzy nie zrezygnowali w żadnym momencie ze swoich planów w stosunku do obszarów wschodnich Rzeczypospolitej, przeniosą te swoje działania tego chaosu i tej ludobójczej działalności na teren Polski. I się okaże, że wtedy jedynym rozwiązaniem przy takiej postawie, jak obecnie prezentują władze polskie, które w ogóle nie doceniają tego zagrożenia, mówią, wręcz popierają de facto, uczestniczą, współuczestniczą w działaniach, które w skutkach będą właśnie przeniesieniem działań wojennych, być może z wielkim prawdopodobieństwem na teren Polski. Może się okazać tak, że bardzo zmanipulowani, nieświadomi tego Polacy zostaną postawieni w sytuacji, kiedy konflikt wojenny przeniesiony na obszar Polski nie spotka się z żadną reakcją skuteczną, bo przez kto ma być tutaj obrońcą polskich granic.
Do tego, co powiedziałeś, warto <clears throat> dodać jeszcze to, że no, potrzebny tu jest jakiś pretekst, żeby te działania wojenne z Ukrainy mogły przenieść się na teren Polski. Tym pretekstem może być walka z islamem. Dlatego, że na Ukrainę przedostają się bojownicy ISIL-u, czyli tej radykalnej islamskiego państwa na Bliskim Wschodzie, które teraz powstaje, które zostało zainstalowane i uzbrojone przez Stany Zjednoczone i przez Izrael. Oni się przedostają na teren Ukrainy, tam podobno wykupują dowody, paszporty i będą mogli przejść na terytorium Polski. Więc może to być konflikt na tle religijnym. Pretekst jakiś później łatwo znaleźć, jeżeli ktoś użyje na początku broni. Z kolei w krajach bałtyckich północno-wschodniej Europy tam są mniejszości rosyjskie, dosyć znaczne. I tu być może też szykuje się konflikt, no, na podobnej zasadzie jak na Ukrainie, prawda? Między ludnością narodową Litwy, między Litwinami, Łotyszami, Estończykami, a mniejszością rosyjską. Dlaczego Międzynarodowy Żyd, czyli Stany Zjednoczone, dąży do takiego konfliktu, do stworzenia tego konfliktu w Europie? Ponieważ potrzebna mu jest Europa i potrzebne mu jest zjednoczenie Europy wokół właśnie no, jakiegoś celu.
Wspólnej obrony,
Wartości europejskich.
wartości obrony wartości <laughs> europejskich przeciw jakiemuś zagrożeniu. Więc to zagrożenie trzeba wykreować, ponieważ Międzynarodowy Żyd już widzi, że Europa właściwie jest podzielona, nie bardzo pali się do angażowania się w konflikt europejsko-rosyjski, co
Tylko tutaj ci wejdę słowem, tylko najgorszym w tym wszystkim jest stopień zdezorientowania polskiej opinii publicznej. Ten długoletni okres nieuczenia rzeczywistej historii Polski, kontaktów zarówno ze naszymi wschodnimi, jak i zachodnimi sąsiadami oraz analizy w kategoriach geopolitycznych powoduje, że kilkanaście dni temu słyszałem o zgrozo taką sondę uliczną, kiedy pytano przedstawicieli młodego pokolenia, czy gotowi są wstępować do polskich sił zbrojnych i stawać w obronie ojczyzny. I okazuje się, że na ten apel większość odpowiadała pozytywnie, czyli ta młodzież pod pretekstem obrony swojej ojczyzny może być wkomponowana w zupełnie wyreżyserowaną i bardzo nieczystą grę międzynarodową. Polacy posłużą jako mięso armatnie. Ten młody, naiwny, tak zwany patriotyzm, czy też zapał, nieświadomy niczego, zostanie wykorzystany jako pretekst do przeniesienia wojny na teren Polski i rozpalenia takich namiętności, żeby Polacy sami usprawiedliwili na przykład obecność wojsk NATO na terenie Polski jako wojsk ekspedycyjnych i pacyfikujących tutaj trwający chaos.
no oczywiście.
Poszerza się obecność wojsk NATO. Polska staje się takim krajem niczyim do przemarszu znowu, jak to było w najgorszych naszych okresach historycznych, a można powiedzieć, że w zasadzie z tak dramatycznym stanem polskiej obronności nie mieliśmy do czynienia prawie nigdy. Dlatego, że nawet w okresach zaborczych polski element służący w armiach zaborczych był elementem zdyscyplinowanym, któremu przewodzili często bardzo patriotycznie nastawieni generałowie, którzy potem, jak się rodziła Druga Rzeczpospolita, szybko stali się podstawową kadrą polskiego wojska.
No tak, ale tutaj warto zauważyć, że ten stan armii poszczególnych państw europejskich jest właściwie zbliżony. W każdym z państw europejskich jest fatalnie pod względem obrony narodowej. No nie wiem tylko, jak wygląda ta sytuacja we Francji, ponieważ Francja była mocarstwem nuklearnym, no ale w momencie, kiedy została opanowana przez struktury Międzynarodowego Żyda, przez USA,
No, na pewno armia francuska i angielska są najsprawniejsze.
brytyjska to jest oddzielne zagadnienie, ponieważ
No, niemiecka praktycznie jest tak zniszczona, że to jest też...
to jest siedlisko międzynarodowego żydostwa, międzynarodowej żydowskiej finansjery. Ale we Francji już tak dobrze może nie być. To jest, cały ten arsenał prawdopodobnie jest pod kontrolą amerykańską. Więc dlaczego zniszczono możliwości obronne poszczególnych państw? No więc zniszczono je dlatego, że państwa te są koloniami międzynarodowego Żyda.
Jemu ma służyć Unia Europejska, służyć ma jego interesom finansowym. Niczemu więcej. Zresztą w tej chwili trwają prace nad podpisaniem jakiegoś porozumienia między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi dotyczącego wspólnej strefy wolnego handlu. A w sumie w rzeczywistości chodzi o to, żeby międzynarodowa żydowska finansjera z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych mogła w dalszym ciągu funkcjonować i robić swoje geszefty, wykorzystując do tego podatnika europejskiego.
Ale dostrzegam w tej całej sytuacji pewien pozytywny efekt, to znaczy w efekcie tych niedomagań, tych zagrożeń, tego zniszczenia normalnych struktur państwowo-militarnych poszczególnych krajów, państw narodowych, rośnie świadomość, że coś zostało ukradzione nie tylko z tradycji, ale z potrzeb tych krajów i należy to szybko odtworzyć. I w oparciu o to, myślę, powinniśmy my jako Polacy także, nie patrząc na to, co robią inni, chociaż w Niemczech już też jest ta refleksja, że trzeba zwiększyć wydatki na obronę i budować podstawy narodowej armii, żebyśmy my zaczęli tworzyć rzeczywiście siły samoobrony, dojrzałą doktrynę państwowo-obronną, dojrzałą doktrynę gospodarczą i temu powinien służyć właśnie ten propagowany przez nas aktywny bojkot. Ma być to kuźnia, nowa kuźnia kadr i wylęgarnia polskiego nowoczesnego programu gospodarczo-politycznego. I może na tym dzisiaj byśmy skończyli.
No.
Ze studia WPS Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.